Generalnie to chciałem się z wami podzielić, że udało mi się zdać egzamin teoretyczny z prawa jazdy kategorii B. Odpowiedziałem na wszystkie poza jednym pytaniem prawidłowo, a źle odpowiedziałem na pytanie, czy można zawracać na autostradzie. Teraz już wiem, że nie można. Zaznaczyłem, że można, ale to dlatego, że wydawało mi się, że kiedyś widziałem znaki zawracania gdzieś na autostradzie. No okazuje się, że po prostu na autostradzie nie można, tylko nie wiem, na jakiejś ekspresówce czy coś widziałem te znaki. Ważne, że teraz już wiem, że nie można, ale też y, troszkę z presji czasu odpowiedziałem źle, bo no jakoś ten czas szybko płynął i widziałem, jak mi się zmniejsza czas na udzielenie odpowiedzi i po prostu najpierw zaznaczyłem, że nie można, potem, że można i tak nie wiedziałem, co zaznaczyć, zaznaczyłem w końcu, że można. Okazało się, że nie można, więc miałem siedemdziesiąt dwa punkty na siedemdziesiąt cztery. Teraz tylko będę czekał na jakieś zapisanie się na egzamin praktyczny. <clears throat> Powiem szczerze, że stres największy złapał mnie oczywiście, jak już usiadłem do komputera. Tak generalnie nie, nie stresowałem się jakoś za bardzo. Taki lekki stresik mnie złapał. No ale to do ogarnięcia jakoś bardzo się właśnie stresowałem. Przed praktycznym w sumie najbardziej stresuje mnie raczej może parkowanie równoległe tyłem, bo po prostu na jazdach miałem bardzo mało, w sumie raz. Nie stresuje mnie jazda pod górkę raczej. Łuk też jest do ogarnięcia, uważam. Te takie podstawy przygotowania do jazdy, obsługa pojazdu i tak dalej, te światła, kontrolki, płyny, to też jest do nauczenia się na spokojnie, tak żeby na blachę wykuć. No i wyjazd z Wordu już też uważam, że raczej nie będę się za bardzo stresował. Mam nadzieję, że zdam za pierwszym razem. Taki jest mój cel. Hmm. Oby nie trafiła mi się jakaś nieprzewidywa-, nieprzewidziana sytuacja, że ktoś mi wymusi pierwszeństwo, bo wtedy też się oblewa egzamin. Mam nadzieję, że zdam za pierwszym razem.